Jeśli chcesz wspomóc detoksykację Twojego organizmu, zmniejszyć stany zapalne, wzdęcia, poprawić krążenie, poprawić energię w ciągu dnia, a także po prostu lepiej się czuć i poruszyć wszystkie węzły chłonne w Twoim organizmie, żeby zapobiegać też innym bardzo poważnym chorobom, spróbuj ze mną robić takie ćwiczenia codziennie w ciągu dnia. A więc tak, pierwsza okolica ucha, tutaj, a więc poruszamy w ten sposób i następnie rozciągamy nasze uszy i do góry, dosłownie kilka sekund. Następnie będzie ta okolica, do góry, na dół. Następnie okolica tu pachy, w ten sposób. Oklepujemy klatkę piersiową, na łyżeczkę ręce. Następnie brzuch, czyli oddychanie tutaj przeponowe. Widać, jak brzuch się porusza. Następnie motylek, czyli tak. I kolejne będzie łydka. Wstawanie, opuszczanie, wstawanie, opuszczanie. Kilkanaście razy. Zobaczysz, jak dużo lepiej się będziesz czuł.